Dzień dobry, Ewa Tułacz, witam w programie Wygraj Teraz. Moi drodzy, nie rozwlekam się, przechodzimy od razu do zabawy, no bo szkoda czasu. Liczę na to, że dzisiaj będę miała mnóstwo zwycięzców. A w co się dzisiaj bawimy? No w takim razie jakie jeszcze kraje? Słuchajcie, w moich pięciu kopertach ukryłam jeszcze inne państwa. I mam nadzieję, że już z kolejnym telefonem otworzę kolejną kopertę. Jakie jeszcze państwa przychodzą Wam do głowy? W Europie. Ograniczamy się jedynie do Europy. No, próbujemy, spoglądamy być może w atlasy, no ale myślę, że większość z Was jednak nie będzie potrzebowała pomocy atlasów. Myślę, że bez problemu usłyszę kolejną propozycję. Państwo w Europie w poprzednich dwóch kopertach. A co jest w pozostałych? Halo, halo.
Halo?
Dzień dobry, osiemnaście lat jest ukończone.
Tak?
W takim razie poproszę o propozycję państwa.
Halo?
Tak, poproszę o państwo, o nazwę państwa.
Francja.
Francja, no nie, niestety nie, niestety nie, nie ukryłam Francji. Poza tym te propozycje już usłyszamy. Usłyszałam, nie powtarzamy na wygranie pieniędzy z tą zagadką. Państwo europejskie, no kto wie. Słuchajcie, radzimy. Co usłyszę tym razem? Co tam jeszcze w tej Europie mamy? Kto już wie? No być może ktoś podejrzał w atlasie. Słuchajcie, nieistotne w jaki sposób, jeżeli usłyszę prawidłową odpowiedź, jeżeli usłyszę jakieś państwo, które ukryło się w którejś z tych trzech kopert, oddaję pieniądze. dwieście złotych czeka na mojego kolejnego zwycięzcę. Kto nim będzie?